Co to jest tutoring?
To jest taka forma rozwoju, która opiera się przede wszystkim na spotkaniu dwóch osób. Na spotkaniu dwóch.
Czyli taka randka taka.
No nie, niekoniecznie. Ma swoją strukturę.
No randka też.
<laughs>
Początek, rozwinięcie i zakończenie. I jest spotkaniem dwóch osób.
No to tak. Cudownie, no to już jesteśmy blisko. Aczkolwiek trochę się to różni. Bardziej bym to może porównała, jeśli idziemy takim porównaniem, to może nie do randki, a do takiego spotkania bardziej rozwojowego, ale nie jest to sesja ani coachingowa, ani sesja jakaś terapeutyczna, nie jest to spotkanie koleżeńskie, jest to spotkanie, podczas którego młody człowiek ma możliwość trochę poprzyglądać się sobie i temu, o co mu w życiu chodzi, jakie są jego cele, które mogą się tutaj w różnych obszarach kręcić, czy to jakichś zawodowych, czy to bardziej takich edukacyjnych, czy też osobistych. No i właśnie ta rozmowa na tym polega, gdzie szukamy i odkrywamy i sprawdzamy, czy to, co on sobie gdzieś tam wybrał, realizuje, czy to się sprawdza, czy też o coś innego mu w życiu chodzi. Tajemnicze, co? <laughs> Nie chcę zdradzać za wiele, bo więcej o tym na pewno powiem na kongresie.
Trochę, ale... A właśnie, a o czym będziesz mówić na kongresie?
A właśnie o tym, czym ten tutoring jest.
O tej randce, która nie jest randką, tak? Mm.
<laughs> O tej randce, która nie jest randką, o tym, w jakich obszarach się poruszamy, ale o tym, czym sam tutoring faktycznie jest, czym też nie jest, ale też o tym, co fajnego my jako fundacja robimy z młodzieżą. O tej przestrzeni i miejscu, które tworzymy, o tak zwanym indywidualnym programie rozwoju, który myślę, że wychodzi nam całkiem nieźle. Właśnie to jest takie miejsce, taki program, w którym młodzież ma okazję nie tylko się spotkać, poznać i porozmawiać o tym, czym się w życiu zajmuje, zainspirować też nawzajem, ale przede wszystkim tworzymy taką społeczność, która pozwala im odkrywać siebie w bezpiecznym środowisku. Dajemy taką przestrzeń, a to jest, myślę, najważniejsze.